Chwilę nas nie było, ale serdecznie zapraszamy Was ponownie do filmów ze świata Smart Home. Dzisiaj kolejna recenzja. Będziemy dla Was recenzować termostat Heatit, kolejny termostat z tej firmy. Gorąco zapraszam, zobaczymy, jak się sprawdzi. Tradycyjnie zacznijmy od unboxingu. Heatit Z Temp dwa, czyli termostat, który dzisiaj recenzuję, przychodzi w tekturowym pudełku, na którym możemy między innymi zobaczyć to, jak on się będzie prezentował, oraz taki dopisek battery, który oznacza z jednej strony, że są baterie w zestawie, a skoro są baterie w zestawie, to znaczy, że on jest bezprzewodowy, co jest na pewno jego plusem. I tutaj jedna rzecz, na którą też zwrócę uwagę, Smart Start, czyli proste parowanie. Jeżeli chcecie usłyszeć troszkę więcej, zapraszam do naszych innych recenzji sprzętów Heatit, gdzie więcej o tym opowiadam. Więc otwórzmy sobie i zobaczmy, co jest w środku. Otwieramy. Widzę kieszonkę. Co się w niej znajduje? Po pierwsze, sposób montażu. Czyli możemy albo go sobie wkręcić do puszki elektrycznej, albo przy-, przyczepić za pomocą taśmy trzy M. Więc duży plus w stosunku do tego, jeżeli na przykład dotychczas termostat znajdował się w miejscu, w którym nie chcecie, żeby się tam dalej znajdował i chcecie go mieć na przykład przy łóżku albo gdziekolwiek indziej, taśma trzy M i praktycznie wszędzie go możecie przykleić. Z odklejeniem potem jest różnie, ale, ale to już problem na inny, inny moment. Co poza tym? Mamy instrukcję w języku angielskim, no i sam termostat. Okay. Termostat jest spory, a, tak naprawdę, ale co może się stać? Możemy go sobie postawić. Czyli to nie jest tylko termostat, który musi wisieć. To jest na pewno jego plus. Tak jak na przykład macie czujniki wilgotności i temperatury od Xiaomi, które też można tak postawić. Więc tutaj mamy sam termostat. O jego, o tym, co pokazuję, opowiem troszkę później. I tutaj mamy a, karteczkę z Z-Wave Device Specific Key, czyli z takim kodem Q R-owym, który możemy sobie wykorzystać między innymi przy parowaniu. I to wszystko. Więc przejdźmy teraz do samego termostatu. Zacznijmy trochę o wyglądzie termostatu, który jest nietypowy, no bo tak jak wspominałem, to nie jest termostat, który po prostu sobie dajemy na ścianę, ale możemy go sobie postawić, czyli tak naprawdę może stać gdziekolwiek. Sam termostat jest wyłącznie w kolorze białym. Troszkę minus, no bo pewnie e, chcielibyście w różnych, tak jak poprzedni był zarówno w białym, jak i w czarnym, ale powiem szczerze, że jest schludny, ładny i pasuje pewnie do nowoczesnych, do nowoczesnych powierzchni. To, co mamy tutaj na przedzie, no to jest ekran, wyświetlacz. To, co jest fajne, to ten wyświetlacz ma w sobie czujnik ruchu i czujnik światła, dzięki czemu dostosowuje natężenie tego, co wyświetla, do panującego aktualnie światła w pomieszczeniu. No i wychwytuje to, kiedy na przykład podejdziemy i będziemy chcieli zmienić temperaturę. Fajny bajer, powiem szczerze, i pozostałe termostaty też powinny coś takiego posiadać. Poza tym Posiada on wbudowany czujnik temperatury oraz czujnik wilgotności, czyli możecie sobie nim sterować także na przykład nawilżaczem, więc taka, e, taka mała trochę stacja. Sam czujnik działa po Z-Wave, więc żeby sterować ogrzewaniem podłogowym, na przykład e, wysterować piecem albo wysterować zaworami do ogrzewania podłogowego, potrzebujecie bramkę. W naszym przypadku to było Fibaro H C dwa. Parowanie bez problemu. No i teraz przejdźmy do tego, co widać z tyłu. Z tyłu widzimy, w jaki sposób możemy go sobie zamontować. Czyli mamy albo miejsce otwory na śruby, albo możemy przykleić taśmę trzy M. Kiedy go sobie otworzymy, no to tutaj jest powiedzmy całe wnętrze. Trzy bateryjki A A, które go zasilają, więc musicie je posiadać, plus, o którym zresztą było pokazane na, na samym opakowaniu, no to te baterie są w zestawie. Więc jeżeli nie musicie już ich po prostu wyciągać na przykład z pilota, który u mnie jest zawsze pierwszym dawcą sprzętów do wszystkiego. Pozdrawiam w tym momencie moją żonę, która zawsze potem jest bardzo szczęśliwa, że musi szukać baterii, bo znowu w pilocie nie ma. No niestety, musi być takie jedno urządzenie, które jest dawcą dla wszystkich pozostałych. Poza tym mamy kod Q R-owy dla Smart Start, o którym wspominałem, do parowania, albo sam przycisk parowania. I nic więcej tutaj nie ma i tak naprawdę nic więcej tutaj nie potrzeba mieć. Przejdźmy teraz do tego, w jaki sposób możemy sobie używać takiego smart termostatu. Na początek najprostszy, czyli ręczny. Po prostu ustawienie tak jak w pozostałych termostatach. To, co widzicie teraz, na głównym ekranie mamy tutaj e, temperaturę, a po mniejszym mamy zadaną temperaturę. Więc możemy sobie zwiększać ją i wtedy nasze, e, nasze ogrzewanie podłogowe będzie starało się uzyskać tą temperaturę albo zmniejszać. E, kolejna rzecz, jeżeli jeszcze raz klikniemy ten przycisk, no to pojawia nam się wilgotność. A czyli w tym momencie mam w pomieszczeniu dwadzieścia osiem stopni i sześćdziesiąt jeden procent wilgotności, czyli jest ciepło i mokro. No cóż, najlepsze warunki do kręcenia recenzji. No, takie życie. Ale sprawdzałem i termostat faktycznie pokazuje dobrą temperaturę, tu jest tak ciepło, i dobrą wilgotność. Obok stoi zresztą nawilżacz. Ale to jest, powiedzmy, najprostszy sposób i nie po to kupujecie smart termostat, żeby sterować nim ręcznie. Więc to, w jaki sposób naprawdę się powinno go używać, to w połączeniu na przykład z, z centralką Fibaro zadajecie sobie tam temperaturę, sterujecie, a, na, a tak naprawdę to wszystko to powinno działać na zasadzie scen, czyli ustalacie sobie automatyzacje, które ustawiają o konkretnych godzinach temperatury, plus są wyzwalane różnymi, e, różnymi zdarzeniami, czyli na przykład wychodzicie z domu, więc ta temperatura może spaść do na przykład, nie wiem, dziewiętnastu, dziewiętnastu stopni. Kiedy wracacie do domu, no to zaczyna rosnąć tam powiedzmy, nie wiem, do dwudziestu trzech, dwudziestu czterech, tak jak wolicie. Ważne jest, żeby zrobić sobie takie dobre automatyzacje, bo te termostaty wtedy najlepiej działają. Pamiętajcie oczywiście też o tym, że przy ogrzewaniu podłogowym nie ma tak, że sobie sterujecie temperaturę o kilkanaście stopni w ciągu dnia, więc jeżeli dacie w ciągu nocy szesnaście stopni, w ciągu dnia dwadzieścia trzy stopnie, a na przykład nie wiem, wieczorem dwadzieścia osiem, to nadal będziecie mieli pewnie gdzieś w okolicach dwudziestu dwóch i on będzie próbował trochę podnieść, trochę obniżyć. Więc zawsze pamiętajcie o tym, że jest ta tak zwana bezwładność i potrzeba czasu, żeby pomieszczenie się nagrzało. Więc podsumujmy sobie ten termostat. Podsumowując, Heatit zrobił termostat nietypowy. Z Temp dwa to nie jest termostat, który montujemy na ścianie, tylko który możemy sobie na przykład postawić na biurku. I z tego miejsca muszę przyznać rację mojemu teściowi, który mówił, że jego znajomy taki termostat posiada i może sobie chodzić po domu, zmieniając temperaturę. Ja mówiłem, że to jest niemożliwe, bo one muszą być przymocowane do ściany. No ale cóż, myliłem się i muszę przyznać rację. Jeżeli chodzi o wygląd, to tak jak wspominałem wcześniej, jedyny kolor to jest biały, to może przeszkadzać. Mi, mi osobiście pasuje do całego pomieszczenia i do całego domu. To, co mi się naprawdę podoba i co jest fajnym bajerem, to jest ten wyświetlacz, który ma wykrywanie ruchu i natężenia światła, czyli jak się przejdzie przed nim, to on, proszę, pokazuje temperaturę w tym danym momencie. Naprawdę fajne. No a poza tym wszystko ok, nie ma co się do tego termostatu przyczepić. Steruje dobrze ogrzewanie podłogowym, pokazuje temperaturę, pokazuje również wilgotność, więc możemy sobie sterować nawilżaczem. I jeżeli szukacie takiego nietypowego termostatu do siebie, no to ja go Wam mogę gorąco polecić. No i zaprosić Was na nasze kolejne filmy, których w niedługim czasie będzie naprawdę sporo. Pozdrawiam.